Na hostowanej przez nas czwartkowej bitwie naszej dywizji udało się przynieść łącznie 54 osoby. Jest to wielki sukces, ponieważ niewiele regimentów, nawet na scenie międzynarodowej, jest w stanie przynieść takie liczby. Ten wynik robi jeszcze większe wrażenie, kiedy weźmiemy pod uwagę fakt, że spora ilość stałych członków, którzy normalnie byliby na bitwie, aktualnie jest na wakacjach. Lecz nie był to jedyny powód do świętowania tego dnia, bo sama bitwa zgromadziła łącznie 240 osób. A teraz parę klipów z najciekawszej, według mnie, rundy. Niestety na najniższych ustawieniach graficznych.
Krok naprzód, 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 dobra.
To oczywiście widok z perspektywy tylko jednego z pięciu oddziałów, na które podzieliła się nasza dywizja tego dnia.
Form, pluton po mojej lewej marsz, po mojej lewej, followować. Pluton stój, ogień dowolny. Po dorównaniu, szybko, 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 wypalić. Po dorównaniu ogień dowolny.
Trafiłem.
Przez prawo, prawo, krok zwyczajny.
Wychylałem się.
Form, pluton po lewej, po lewej, po lewej, po lewej, po lewej. Formować pluton. Stój i macie ogień dowolny na tych łobuzów, co przegrali.
Ale
Ale Odstaw, odstaw, przez prawo, prawo, krok zwyczajny za marsz.
Zabiłem.
Chwila, to jakiś gość się zrespił. Dziękuję, mam killa, dobra, lecimy, krok za marsz. Dobra, idziemy, full skupienie cały czas. Pięknie, pięknie, tyle osób żyje, przeżyliśmy, dobrze, dobrze. Form, to po lewej, po lewej. To stój, tu i cel na nich. Pal. Na uciekinierów, na barki. O,
Nice.
Odwrót, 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 wszyscy odwrót. Uważajcie, bo być może, że będzie do szarży od razu. Po mojej lewej się formować. To stój. I ogień dowolny, ogień dowolny. Szybko. Macie ogień dowolny. Aj. Krok zwyczajny naprzód marsz, naprzód marsz, naprzód marsz.
Sorry.
Dobra, krok za... To stój, ogień dowolny, szybko. Ogień dowolny. Krok zwyczajny naprzód marsz, naprzód marsz, naprzód marsz.
Pięknie.
Marsz, do kolumny za mną marsz, krok za mną marsz.
Jeden ucieka jeszcze.
Dobra, wykończymy ich.
Mamy kosmiczną przewagę.
Do kolumny, do kolumny. Wracam do kolumny, dziękuję Worget ci, naprawdę wiesz. Form tu tam po mojej lewej masz. Dobra. O, form tu tam po mojej lewej, po mojej lewej. Stój, ogień dowolny. Podrównanie ogień dowolny. Bardzo ładnie.
Wspaniale.
Do szarży lecicie.
Bra.
Tak, oto się pokonuje przeciwnika. Brawo. Brawo dla was.
Sorry, zabiłem kogoś z naszych.
Wsadzę ci ten bagnet w dupę następnej rundzie.
Ładnie poszło.